Dzień dobry, dzień dobry. Zadam Ci teraz kilka kontrowersyjnych pytań. Co byś zrobiła, gdybyś wiedziała, że jutro całe Twoje życie się zmieni, ale nie wiesz jak? Jakie są Twoje marzenia i dlaczego jeszcze ich nie zrealizowałaś? Co Cię powstrzymuje przed rzuceniem wszystkiego i rozpoczęciem życia od nowa? A teraz zadam Ci jeszcze jedno pytanie. Wkurza Cię życie? Wyciągnij więc kija z czterech liter i przestań brać życie tak bardzo poważnie. Masz dość stresu, narzekania i poczucia, że życie to niekończąca się lista obowiązków? Czujesz się jak Harry Potter w świecie pełnym mugoli, gdzie magia jest tłamszona przez szarą rzeczywistość? Czas wyciągnąć kija z czterech liter i zacząć się bawić. Życie to nie jest poczekalnia na śmierć. To gra, w której ty jesteś główną bohaterką. Masz do zdobycia mnóstwo poziomów, a każdy z nich niesie ze sobą nowe wyzwania i nagrody. Ważne jest, żebyś nie patrzyła na to, ile jest przed tobą poziomów, ale cieszyła się z tego, przez który właśnie przechodzisz. Dlaczego tak trudno jest po prostu się odprężyć i cieszyć się każdym dniem? Może potrzebujesz zrozumieć, że zdobywanie punktów nie jest najważniejsze i nie musisz tak bardzo stresować się, żeby zdobyć ich jak najwięcej. Czasami najlepsze momenty przychodzą, gdy najmniej się tego spodziewasz. Czasem przychodzą takie, które wydają się bezsensowne, ale mogą przynieść niesamowite doświadczenia. Zamiast ciągle gonić za kolejnym poziomem, może warto zatrzymać się na chwilę i docenić to, co masz teraz. Może wtedy kij w czterech literach przestanie być tak wielkim problemem, a życie stanie się przyjemniejszą grą, której celem jest przede wszystkim radość i spełnienie, a nie ciągłe dążenie do perfekcji. Czasami trzeba po prostu przestać brać wszystko na poważnie i pozwolić sobie na trochę szaleństwa, bo w końcu to tylko gra, prawda? Możesz spotkać w niej magików, którzy pomogą ci rozwinąć skrzydła i odkryć swoje magiczne moce. Mogą być też mugole, czyli ludzie, którzy będą cię zniechęcać, krytykować i próbować sprowadzić na ziemię. Nie daj im się. Pamiętaj, że to ty jesteś kreatorem swojego życia. Masz moc tworzenia swojej rzeczywistości i wybierania ścieżki, którą chcesz podążać.
Gra nie zawsze jest łatwa. Napotykasz przeszkody, potwory i momenty zwątpienia, ale to właśnie one sprawiają, że gra staje się wyzwaniem i daje satysfakcję z każdego zdobytego poziomu. Będą też bonusowe levele. Niektóre z nich będą na wysokim poziomie, inne, cóż, nie wiadomo po co w ogóle <laughs> zostały dodane do gry, ale hej, nawet te dziwne levele mogą cię czegoś nauczyć i rozwinąć twoje umiejętności. Więc na co czekasz? Wyciągnij kija z czterech liter, przestań brać życie na poważnie i zacznij grać. Pamiętaj, życie jest zbyt krótkie, by marnować je na narzekanie i strach. Masz w sobie ogromną moc, o której do tej pory nie zdawałaś sobie sprawy. Jedyne granice, które istnieją, to te, które sama sobie stawiasz. Więc wyjdź z ukrycia, pokaż swoje magiczne oblicze i zacznij grać. Czas na ciebie, wiedźmo. Jeśli czujesz się wiedźmą, zostaw lajka lub serduszko. Możesz też zostawić swój komentarz. I przypominam, że wiedźma to ta, która wie.